Dzień dobry, cześć, czołem. Witam, witam mroźnym popołudniem ze stacji Wodzisław Śląski. Jak widzimy, puściutko. Ani żywej duszy nie widać na horyzoncie. Dobra. Tu mamy wjazd pociągu osobowego Kolei Śląskich z Rybnika. Kończy bieg. Poczekamy za chwilę na króla Batorego. No parę minut chyba w plecy jest. No i proszę ja was, piętnasta czterdzieści miał być pociąg Regio, ale osiemdziesiąt minut chyba splecowany. Widziałem, z Krakowa do Trzebini przyjechał planowo, w Trzebini już miał dziewięćdziesiąt minut i to się tam chyba jakoś zmniejszyło do osiemdziesięciu czy do siedemdziesięciu. Coś takiego, no więc Regia nie będzie. No to mamy Elfa dwójeczkę na wjeździe do stacji końcowej z Rybnika. dwadzieścia jeden W E A zero zero dwa. Zaraz zobaczymy jak z, fre z frekwencją. O, no, trochę wysiada, widzicie. A to wszyscy z pracy. Dużo osób pracuje w Rybniku z Wodzisławia. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście osób. Wiadomo, no do Rybnika jest lepiej jechać, czy z Rybnika na Wodzisław, bo tam za tym domem, między tymi budynkami jest przystanek autobusowy i też autobusy jadą do Rybnika W dziesięć. Ja do pracy jeżdżę autobusem, no też się zdarza, że autobusem jadę. Bądź pociągiem, jak pociąg jest tam opóźniony, to jadę autobusem. Dobra.
Troszkę zimniawo jest dzisiaj. Minus trzy stopnie, ale jestem przygotowany, bo jestem ubrany jak Eskimos. Więc tam mi nie straszne. Poczekamy troszkę. Spróbujmy poczekać jeszcze na portę. Proszę ja was o godzinie szesnastej chyba bodajże dziesięć. Poczekamy na tą portę. No i po porcie się będziemy zawijać. Wyskoczyłem dzisiaj tutaj na rodzinną stację, no bo przejazdem byłem. Się zatrzymałem na chwileczkę i... No i wpadłem coś nagrać, zobaczymy. Może jeszcze tam się coś przekula. O, już zapowiedź Batorego. Zapowiadają Brześć centralny. Niedawno jeździł tylko w relacji do Terespola. Zaraz zobaczymy na tabulach, na wagonach, czy on jeździ do Terespola, czy on jeździ na Brześć. O, za dziesięć dni nowy rozkład. Panowie i panie. Zobaczymy, co nam to ciekawego tutaj, tutaj w zestawieniach poprzynosi. Chociaż już zestawienia co niektórych pociągów widziałem. Na wagon web. Proszę sobie tam luknąć na czeskiej stronie. No, na pewno gdzieś pojedziemy jakiś vlog nagrać z nowymi składami. Jeszcze w starym rozkładzie jazdy bym chciał złapać na D dwadzieścia dziewięć sto trzydzieści dziewięć Polonię. Bo tutaj od nowego rozkładu tutaj będzie, ale jeszcze chciałem tam na innej linii nagrać. Bo aktualnie jeździ z Katowic na Pszczynę, Chybie, Zebrzydowice. Jeden, jedyny skład tam jeździ. Później Polonia się zamienia z Cracovią. Polonia tu wchodzi na ten szlak D dwadzieścia dziewięć sto pięćdziesiąt osiem, a Intercity Cracovia z Bohumina, która dotychczas jeździ Kuźnia Raciborska i tam obwodnicą mija Kędzierzyn i jedzie na Gliwice, Katowice, Jaworzno, Kraków, to będzie jeździła właśnie z Katowic na, no, tak jak Polonia teraz. Chybie, Pszczyna, Pszczyna, Chybie, Zebrzydowice, Petrowice, Ukrawinę i Bohumin. To tam się tylko to zmieni. Z tego co słyszałem, to tam całkowicie miało być zamknięty szlak na Zebrzydowicach i wszystkie pociągi miały tutaj być. No nie wiem dlaczego Krakowie zostawili, ale tam mają jeszcze remonty, tam, tam są remonty. Wymienili, tam ostatnio jechałem na Cieszyn, to wymienili stacje, przystanki osobowe z Chybia na Zebrzydowice jest ładnie zrobione już.
Drogomyśl. Zabrzeg Czarnolesie jest całe rozkopane, bo jadąc do Zebrzydowic to się jedzie grupą towarową. O, już Batory jedzie w oddali. Grupą towarową się przejeżdża. No i potem od Chybia to tam jest zrobione ładnie. Drogomyśl, Pruchna i Zebrzydowice. Szlak, wszystko pięknie, fajnie, od nowa zrobione. Polecam, przejedźcie się. No i Wisła ma być otwarta. Wisła Uzdrowisko, Wisła Głębce. Szlak, jed, jeden tor od Chybia Mnich. Z Wodzisławia to będę miał bezpośredni pociąg do Cieszyna. Jakoś siedemnasta czy osiemnasta. No i dwudziesta pierwsza, przed dwudziestą pierwszą. Coś takiego jest w Cieszynie. Koleje Śląskie. zero szesnaście. Pisze Terespol na wagonach. A zobaczymy na tamtym wagonie. Bo te są z Budapesztu. Na wagonach pisze Terespol. To na... Proszę pana, na Terespol czy na Brześć to jedzie?
Do Terespola.
Aha. Dziękuję. No, to widzieliście. Głoszą Brześć, a to do Terespola wszystko jedzie. No, to Batory jedzie do Terespola. Chyba o dwudziestej drugiej jest w Terespolu. piętnasta. Katowice godzina. dwie godziny czterdzieści minut do Warszawy. To mamy trzy czterdzieści. No i do Terespola chyba dwie godziny. cztery, pięć czterdzieści, coś takiego. Czyli reasumując, jest godzina piętnasta dziesięć. Chyba dwudziesta pierwsza jest w Terespolu. Ale nie wiem, mogę się mylić, ale plus minus tak z moich obliczeń, no. dwudziesta pierwsza, przed dwudziestą pierwszą, no, no pięć i pół godziny chyba. Dobra. To za chwilę pojedzie jeszcze Kaśka z Bohumina do Katowic. Właśnie ona chyba będzie troszkę opóźniona, pięć minut czy tam ile, bo przed nią właśnie Batory jechał. Dobra. Ciekawe co to jest. Tu mi tam coś wjeżdża. Chyba tutaj na bok to wjedzie, tu.
A, byku Raila. No. Dzięki, dzięki, Mechu. dwieście jeden E O zero zero cztery. Coś z ośkami chyba tam. <laughs> O, słyszycie, tego tutaj nie ma na tych wagonach. Tego trzasku. A tam chyba ośki wy, wyrąbane. Platformy. No stójka, stójka, bo tam z naprzeciwka po jednym torze jedzie pociąg z Chałupek na Katowice. O, długi. Zobaczcie, od semafora do semafora. Prawie. No. Dobra. To czekamy na tę osobówkę. Później sobie jeszcze na tą portę poczekamy, zobaczymy. No, w tym starym rozkładzie jeszcze ponagrywamy te składy i, i już potem w nowym zaczniemy. No już Kaśka wjechała w peron. Za chwilę pójdę się tam na chwilkę ogrzać w poczekalni i poczekamy na tą portę. Jeżeli pojedzie w planie, no to jeszcze ją tutaj nagramy, a jeżeli będzie wplecowana, to już to pomijam i uciekam do domu na ciepłą herbatkę. Co my to mamy? dwadzieścia jeden W E zero dziesięć.
Dobra. Idę się troszkę ogrzać. Porta mi wiedzie na pierwszy peron. To tam akurat z poczekalni tylko zrobię trzy kroki i już to nagramy. No i trafił się następny skład od strony chałupek. Właśnie mi to tutaj wyglądało, że coś pojedzie, bo ten yy, byk Raila właśnie mógł jechać, jakby miał wolną, no ale widzicie, no musiał stać i przepuszczać właśnie ten skład. Zaraz zobaczymy, czy tam wolno jest. Ja. Wolna na semaforze zielone. S jeden. Dobra, Czapajew. O, kontenery włoskie. CODOGNOTTO. E T cztery dwa zero cztery dziewięć. Widzicie, jaki długi? A zauważyłem często, bo te kontenery tutaj bardzo często śmigają. Na tej linii u mnie, sto pięć osiem. One jadą na Gliwice, Gliwice Port. I przeważnie, jak zawsze obserwuję, czy, czy mijam ten skład, to to wszystko jest na przelotach. Rzadko kiedy to w stacji jest trzymane. Wiadomo, oni mają inną umowę z P L-ką. I to praktycznie kargule to wszędzie, gdzie się da, na bok cisną. Węglarki, jakieś te talboty czy coś tego, ale kontenery to, kontenery, beczki to przeważnie widuję, że to wszystko jest na S jeden. Dobra. Aha, sorki za jedną informację. Przeoczyłem, źle popatrzałem na infopasażer i ten pociąg Regio nie jest opóźniony dziewięćdziesiąt pięć minut, tylko miał trzydzieści coś. Bardzo serdecznie przepraszam wszystkich za błąd. Dopiero teraz spojrzałem i wyjaśniłem, że, że źle zerkłem. No ale widzicie, no. Musicie to zrozumieć. Człowiek nie ma piętnastu lat. <laughs> Czy tam dwudziestu, nie obrażając nikogo, no ale Już wiek robi swoje, że człowiek ma prawo się za przeproszeniem majtnąć. Na chwilę trzeba się ogrzać, bo jest naprawdę minus cztery stopnie. Ogrzejemy się za chwilę, znowu pójdziemy na ten dwa składy nagramy. Regio, Kraków Chałupki i Porta Morawica z Przemyśla do Grazu. O, cicho.
Pociąg osobowy, przewozy regionalne, ze stacji Kraków Główny do stacji Chałupki jest opóźniony około pięćdziesiąt minut.
Opóźniony. No, pięćdziesiąt.
Opóźnienie pociągu może ulec zmianie.
No.
Za opóźnienie pociągu podróżnych przepraszamy. Do stacji Graz Hauptbahnhof przez Chałupki, Bohumin, Ostrawa Hlavní Nádraží, Ostrawa Svinov, Wiedeń Główny, wjedzie na tor trzeci, przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Intercity train
Porta Morawica, from Przemyśl Główny, Graz Hauptbahnhof, via Chałupki, Bohumin, Ostrawa Hlavní Nádraží, Wiedeń Główny.
two is arriving on track.
A już szarówa, ciemno się robi. Zaraz wjedzie Porta. pięć minut za Portą. dziesięć minut, no. Powinien wjechać Regio z Krakowa na Chałupki. Dobra, nagramy tą Portę. O, siódemeczka coś z lewym reflektorem ma.
E U zero siedem trzy cztery jeden. Porto Morawica. Regio pięćdziesiąt pięć minut w plecy. Więc ja nie będę już na niego czekał. Która jest godzina? Zaraz zobaczymy. szesnasta dwadzieścia. Powinien być piętnasta czterdzieści, pięć minut to jest sześćdziesiąt. Dobra, poczekamy. pięć, za siedem minut powinien tu być. Też go nagramy i uciekam do domu. Ale go nagramy z tyłu, na odjeździe. Niech se wjedzie w perony. Będzie odjeżdżał, to go nagramy. To ja już w międzyczasie się z wami żegnam. Dziękuję za uwagę. Pamiętaj o subskrypcji mojego kanału z dzwoneczkiem. To dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Intercity Przemo, Wodzisław Śląski, drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Bajo!